Halt Maul, Russe.
Masakra.
Вот что думает о твоем союзе.
Keiner mag dich.
Verdammte Scheiße, haltet eure Fresse!
No i zaczęło się.
Ej, już?
Ja, Mann!
Lol, przegapiłem nawet ładowanie plecaków.
A są? O kur... O!
<laughs>
Ja pierdzielę. Powiem ci, że jak ja tu w ogóle w tydzień zajarzę, o co chodzi, to po prostu będzie cud.
Słuchaj, czekam na ciebie przy wyjściu.
Dobra, czekaj. Tego trochę jeszcze pozwiedzam.
No to im szybciej stąd pójdziemy, tym lepiej.
No już się robi. Kurde, dawajcie jakąś... Jest!
<laughs> Co masz?
Makarowa.
Ja mam kij baseballowy.
<laughs> Dobra, leci.
<clears throat>
Mam jakiegoś topora, który kurde...
No i nie odnowiło mi jedzenia i picia. Co za chamstwo. Ja nie mogę.
Jeden magazynek do Makarowa jest?
Międzyserwerowe picie i jedzenie. Ja cię. Ty, może ten sam? Nie, możliwe.
<laughs>
Przecież przed chwilą z niego wychodziłem. No, może już nie przed chwilą, ale...
Dobra, co? Tylko Makarowa miałeś?
No. To znaczy, nie, Makarowa wyciągnąłem z innego plecaka tam na ziemi na szybko, a tak to jeszcze mam jakieś morfinki zarąbałem, jakiegoś tam bandaże.
Aha.
Jeszcze w moim mam coś.
Dobra, to tu sobie przystaniemy i zobacz, co masz u siebie.
Dobra.
Może będzie jedzenie, picie.
Sześć bandaży w sumie, kompas, nie ma picia ani jedzenia.
O, dosyć fajna jest ta mapka. To lecimy do Big, do Big Libby.
No to jest to sam, ten sam serwer, lol. No idziemy na, na tego, na lotnisko?
B, B F osiemdziesiąt pięć kordy. Na północ sobie pójdziemy.
B osiemdziesiąt pięć.
Tom.
Czekaj, gdzieś tu. A tu, okej, ciśniem. Myśmy tam przed chwilą wylecieli stamtąd. <laughs> Ja żem zaczął biegnąć od razu na lotnisko. <laughs> Wcześniej.
Ale mi się wydaje, że tutaj są jakieś panele słoneczne.
Są.
Są, są, jeśli to jest...
Elektrownia wodna, elektrownia y, wiatrowa.
Ja pierdzielę.
Nawet elektrownia... Czekaj, jak się nazywa ta elektrownia, co ciepło wykorzystuje?
Yy, geotermalna.
Cieplne.
O, geotermalna.
O, geotermalny, no tak.
Ja pierdzielę, ile tutaj tego jest.
Mnóstwo.
Ej, drzewa mi śnieżą. <laughs> Tobie też?
Hmm, troszkę.
Mi tak troszkę bardzo. O, przestały. W tą stronę tylko jak biegnę. Jak patrzę. O, przestały, dobra.
Masakra. Ciekawe, jak my to ogarniemy.
Słuchaj, ja już kiedyś troszkę się w tym bawiłem, ale to tylko troszkę.
Da radę.
To mówisz, to, to takie nic jeszcze.
No, ale to też dopiero się uczę. I właśnie nie chciałbym brać żadnych zaawansowanych graczy, którzy w ciągu dwóch dni wybudują wszystko, co jest do zbudowania w, ty, w tym modzie. <laughs>
No, ja już pozapominałem w większości. Już nie grałem chyba nie wiem ile lat.
Nie, tu bardziej myślę o Kamilu.
Mhm.
O, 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 o.
O, jest, dropnij coś, dropnij.
Dawaj, dawaj. No sypaj.
Ham jeden, no.
O.
Poleciał nic niedawno. W ogóle jeszcze nie widziałem, żeby one cokolwiek coś zrzucały.
Nie ma. No one zrzucają raz podczas całego przelotu.
No. Tam są zazwyczaj spluwy, zgaduję.
Tak. To takie wy- wykokszone czasami.
No, nie ma czego lepszego. <laughs> Termowizja i takie podobne.
Też. Chyba.
No, to w ogóle.
<laughs> Chyba. <laughs> Nie wiem, bo ostatnio nie podszedłem nawet do zrzutu, bo już tam gościu jeden się czaił.
<laughs> Czy tam na wodzie ja widzę choinkę?
Masakra.
Nie, to jakieś drzewo. Krzak.
<laughs> Krzak na wodzie.
<laughs>
Kurde, mam nadzieję, że nie będzie tak, tak jak wczoraj z Radkiem. Też graliśmy drużynowo.
Hmm.
Zostało nas dwóch i jeden gościu na serwie. Po czym nas wybił.
A, tak, tak, to oglądałem, to oglądałem. <laughs>
<clears throat>
Gdyby nie ten odrzut.
Ta.
Już by nie żył.
Dobra. osiemnaście osób i jedna padła.
Jeszcze dwieście metrów i będziemy w mieście.
Jest.
Tylko że tam już pewnie było z dziesięć osób.
Kurde.
Więc <laughs> możliwe, że nic nie znajdziemy.
Wiedziałem, że lotnisko będzie lepsze. Chociaż tam pewnie zaraz będą ludzie snajpić. Jak snajperkę znajdą, to...
Jasne.
Jej, w końcu. To wbijamy się tam, nie?
A tu, no.
No.
<laughs> Ja bym tam dalej biegł.
<laughs>
Dobra. I uwaga.
Wygląda na czysto. Chyba że tutaj mniej... Nie, tutaj się chyba mniej zombie robi. Nie, jest zombiak.
Ale tutaj nie ma tyle zombiaków.
To już nasz.
Czekaj, nie strzelaj. Gdzie ten zombie? Leć do szopy i ja go tam zabiję.
Okej. Okej. Uuu, fajnie. Części do silnika. E, no.
<laughs> G, G trzydzieści sześć.
H K G G trzy. <laughs> Ale bez ammo, szkoda. Ale dobrze. Kiedy ktoś w szopie trzyma takie spluwy?
Halo. No jaki ty?
<laughs> Krwawisz?
Na cztery hity. No właśnie.
<laughs> Ze stopy!
<laughs> W stopę mnie ugryzł.
Co? O, magazynek Makarowa miał! Co się nazywa dobry zombiak?
A ty masz makarowanie?
Ta.
No i wypas.
Już mam dwa magazynki.
No chodź zombie, chodź. Za tobą poleciał.
Oh shit.
Gonię go.
Oh shit. Uwaga, chyba na ciebie się wziął. Ciśniesz go! Dobrze.
<laughs> Zatłukłem. Dobra, leci, lecimy dalej. Picie by się przydało. <laughs>
Bardzo.
No znowu czat umarł, ale co poradzić.
No.
Hej, jeszcze dwieście metrów do miasta. Bo to były tylko takie domki po drodze.
No i znowu będzie imprezka, jeśli to będzie takie podobne do tego, co wczoraj. Ale tutaj już bardziej nowocześniejsze będzie.
Okej, jest szopa.
Traktor!
No. On się tu respi.
No i git będzie. Jeśli będzie dobry.
I rower tam jeszcze powinien być. Ale chyba tylko jeden.
Zaraz zobaczymy. Czy traktor...
Zobacz, mo może na pace coś będzie.
Nie! Nie, jest. Lol. Czekaj. Full naprawiony! Zobaczmy, czy coś ma.
Tu jest drugi traktor.
Pusto. <laughs> Tak, to ciska, kurna, trzydzieści na godzinę ponad. trzydzieści pięć.
Mam jedzenie. A nie, to jest... Hmm, mleko jest do picia czy do jedzenia? <laughs>
A, raczej do picia.
Dobra, picie też mam. Chodź.
No idealnie, czekaj, tutaj mam jeszcze w tym domu w końcu jakieś picie. Pij, pij.
Zobaczmy. Mleko jest do...
Crowbar.
A, widzisz, mleko jest do jedzenia. <laughs>
LOL. Bombardowanie.
Co już?
LOL. Chyba słyszałem coś takiego. Teraz dopiero mi się napiło.
No, słychać.
No.
<laughs> Lol.
<laughs>
Yy, właśnie, w plecaku mam? Czekaj.
Dobra, tu się na razie się napiłem, więc jak coś to...
Aha, napiję się. No to okej.
Ty w szopie byłeś?
Nie, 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 w tamtej nie.
Zaraz sprawdzimy ją.
Byłem w innej. Wraca ten troll samolot.
S K S magazyny.
Jest, jest, jest! Drop.
Jest?
Jest.
Tak blisko.
<laughs>
Dawaj na traktor i ciśniem tam.
No, przeskakuj. <laughs>
User disconnected from your channel.
Gdzie to gdzieś tam wylądowało?
Tam, tam, na, po drugiej stronie tego, tego lasku. Albo w lesie.
Shit! Już może nie dojadę.
Gdzieś tutaj.
Widzę ją.
Jest. Haha. <laughs> Jesteśmy tu tylko my.
<laughs> Lol, czemu się do tego nie da wejść?
Tu dookoła powyrzucało. Tu puszki leżą.
Aha!
Dwa magazynki Makarow. Weź sobie.
O, idealnie.
Jest broń.
Mam giwerkę. Nie! <laughs> Zgadnij jaką.
Jako?
<laughs> To jest to, co wczoraj miałem.
<laughs>
O, nie, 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 nie. Ja wolę to. <laughs>
Lol, czemu ja tych magazynków nie widzę?
Tu, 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 pod choinką. Zaraz, tu, tu, w choince leżą.
Aha, dobra, widzę.
Tu jest kałach, jak chcesz. A, tylko be, bez tego, bez ammo.
Uuu, to jest dobrze. <laughs> To samo.
Niestety. Ej, tu jest, co to jest? Jakieś L coś tam. E O T.
Biorę. Ma ammo, jest dobrze.
Fuck.
Skąd?
Dwóch gości.
Zabiłem go.
<laughs> Jeszcze jeden jest chyba?
Gdzie?
Nie, dobra. Ja zabiłem jednego, ty zabiłeś drugiego.
Aha.
<laughs>
Kurde.